O, nas je troje, to po 15 zł.
Na stroje.
O nie, za dużo dzisiaj.
Na troje po 15 zł.
Jeszcze 10. Nie, jeszcze 10 nie ma. Nie, bo załatwiłam dzisiaj dopiero.
Nie, nie, nie.
Mało.
Ja to, ja bym chciał na
Dobra, Ewa, ile
On
Niemca tylko.
macie, tyle dacie, ale
Ja chcę tylko na...
chce, mówię prawdę, on chce preparat.
przynajmniej mówię szczerze, co nie, przynajmniej po dychu na głowę.
Patrz, jaki on jest wymagający.
O, 10 tam.
Cały dyrektor zamieszania.
<laughs> Co?
Tak.
Co za mieszania?
I z policją się kłóci, podpisał za
Ale Robert, tylko jedno
Co?
mandaty.
mam do ciebie. Zawsze chciałem ci się spytać.
Co?
Nie, chociaż tego się nigdy nie pyta, co nie?
Ale o co chodzi?
No nie pytaj się na takich nic.
Ja nie wiem, to...
Nie pytaj się takie rzeczy.
No.
Ale sam wiesz, o co
Patrz, jakie
Ale ja nie wiem
chcę
spodnie macie
właśnie,
się spytać.
pierdzielne.
o to chodzi właśnie, że ja nie wiem, o co ci chodzi.
Dobra, nie słuchaj go, bo na nogi
Nie.
Nagrywasz?
nie się.
Nie gadamy o tym, bo to nie przychodzą takie
No właśnie.
Dobra,
numery, wiesz.
No, no,
start. Jedziemy.
Jedę z koksem.
jedziemy.
Idziesz kupić, czy jak? Czy
On pójdzie.
Nie, Adam pójdzie.
bułeczki idziesz kupić, czy chlebek?
Ja pójdę.
No ja nie idę po to.
Bo ja muszę iść.
No.
On nie pójdzie.
Wodę mamy. Wodę mamy, Adaś.
No.
Wiesz o tym.
No, Adam pójdzie i kupi.
Ja już idę.
Nie, bo Adam jest chory jak diabeł.
Poczekajcie, poczekajcie.
Dobrze, proszę pana.
Tak.
No, ja już idę.
No, ja to nie idę.
Ale on już dzisiaj na Mariano wypierniczył.
Zobacz, jak zapierdala gibko.
Ale nie.
<laughs>
Zobaczcie, jak ozdrowiał.
Widzisz, jak teraz tempa dostał.
Żeby on tak do tego szedł, na odwyk, nie? Żeby tak na odwyk szedł. Szybko.
No,
Ale
To by było.
przepraszam.
powiem ci, że
Ostatnio miał iść na odwyk do Olsztyna.
Choć on już wczoraj
tak.
I chuja poszedł.
miał iść.
Ja ci powiem, Krzysiek, on będzie szedł, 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 szedł.
Nie dojdzie.
Ja wiem.
Nie ma takiej...
Tylko nie był na tej odchadzce w urzędzie pracy.
On z butelką to by poszedł.
No.
Tak.
Robert, ci powiem tak jedno szczerze. Jego jakby trzeba było zawieźć, to wtedy by otruli go i wszystko.
A ty otrój, ale to z butelką by musiał jechać.
Nie, nie. Mój znajomy tu u nas był, Ewa, w Nidzicy.
Ale on by chciał z butelką jechać.
W Nidzicy, co nie? Było też odczucie.
Było w niej, bo ja pracowałam.
No, ile? 2 czy 3 dni, kroplówka, coś innego, truli i chłopak no, jak nowonarodzony.
No
A żeby
No i wychodzą i dalej Ośka.
relanią, i relanią w tyłek.
No, nie wiem czy to dla nią.
Bo wiesz co jest.
No.
Relanią.
To nie wiem, nie wiem tego.
My podawaliśmy, tak. A co, kartę znasz? Zbyszka.
No.
On
Widziałaś jej nogę?
Widziałam.
co chwilę lądował w szpitalu.
A łebki widziałaś? Jak pierdolnęła? Ile krwi tam leży?
To ci ona... Ty, tu już nie ma, zaschła.
Co zgasła?
Zaschła!
Zaschła.
Leży ta krew jeszcze, przecież dzisiaj byłem.
Nie ma, tylko plama. Ja dzisiaj też byłem.
Też byłem.
Tylko plama została.
Bo ja wyszłam, wiesz, sobie wyszłam, bo łapka mnie
No.
On miał iść po te zupy miał iść, żeby mu tą umowę zrobiła, przedłużyła.
obudziła. Tak, nie poszedł, nigdzie nie chodzi.
No.
Nie. On miał bić od 1 lipca.
No.
I nie poszedł w ogóle.
A dzisiaj ta znajoma jego mówiła. Mój, żebyś kurwa nie zaczął branie chlać, to by cię brat z domu nie wygonił. A on zaczął pić i brat go...
Ale tam pracuje jego ta bratowa, Jowita. W Mopsie.
Mówię o domu teraz.
No tak.
Ale podobno u niego w chałupie imprezy są jak chuj.
Ty.
Przecież tu jego sąsiadka przechodziła. Pamiętasz wtedy, co z nim gadała?
Tak.
W tamtym tygodniu, że brat takie imprezy odpierdala, że szok.
Tam wiadomo, o co chodzi. Nie
To nie
No.
dojdziesz.
wiadomo.
Wiesz co? O co chodzi? O pieniądze pewnie.
Pieniądze.
Tak.
No. Wszędzie o pieniądze.
A jak nie wiesz o co chodzi, to chodzi o pieniądze.
Ale słuchaj, ja jego brata to akurat nie znam.
Ja znam.
Ja nie znam go.
Tylko nie chcę go do domu.
No nie chcę go wpuścić.
Nie ma, ta dzisiaj ta znajoma jego mówiła.
Ta Krajewska może Krajewska Halina.
No, że zaczął nie po nazwiskach.
A ta Halinka, ta gruba, tak?
Zaczął pić i ten go z domu wysiudał.
Ale jak poleciał, co? <laughs> Strzała.
No mówię ci, takiego spida dostał, że...
Ozdrowiał.
Ha, luj. To moment.
Bo to jest co piwo wypiliśmy na troje.
No nie pójdzie na ten.
Ale on chce tylko tego.
Jego żeby złapał i zawiózł.
Oła!
To tak.
O. Ej.
A ty masz piwo.
O.
Ty co, nie pamiętasz, że kupowałem?
Patrz jaki hachman.
<laughs>
Widziałaś.
No hachman.
Życie, życie. Trzeba zawsze.
Ja dzisiaj to szukałam Adasia po całym parku, a wiesz gdzie on siedział?
A ja nie szukałem. Ja jechałem siedział.
Ale z łapką.
Z Jacusiem.
No.
A będzie siedział aż tam w parku, na końcu, przy rzeczce.
Wiem, w rogu.
Ewa, ale Ewa, jego klepsydry nie
O, ten nie żyje. Jerzy Stuhr.
Co?
ma.
Jerzy Stuhr nie żyje.
O ja pierniczę.
Nie żyje?
Przed chwilą.
Pierdolisz.
No.
Pokaż mi to.
Godzinę temu, zobacz.
O kurwa.
Coś on fajnie śpiewał.
O mój Boże.
Śpiewać każdy może trochę lepiej lub trochę
Ten, wiesz.
A no.
gorzej.
Kurwa.
I co?
O jest.
No.
Kobieta mi bije, tak?
77 lat miał.
Kurwa.
O, no.
Ale dobra.
Ja to mówię, nie znasz dnia.
Najlepsi aktorzy umierają.
No.
Nie znasz dnia ani godziny.
Ale on już miał po tym udarze chyba był.
Tak.
A ja nie wiem, no.
Jeszcze, nie, zobacz.
To ci, zobacz, ta Marzena Kipiel-Sztuka też zmarła, wiesz, nie?
Kurwa.
No. <coughs>
No.
O mój Boże.
No. Jeszcze 77 lat to jeszcze, nie?
Najpierw ten, później ten. Co, nie pamiętasz tej piosenki?
No mówię, śpiewać każdy może trochę lepiej lub trochę gorzej,
Co on śpiewał? No. No.
No,
ale nie o to chodzi, jak co komu wychodzi.
brawo ty.
No widzisz.
Kurwa. Golec nie żyje, ten nie żyje, no ten, znaczy Gołas.
Jaki? Gołas, a nie golec. Już dawno.
Golas.
No.
Już wszędzie piszą.
Ale on ma tego syna, jak on ma na imię?
Maciek.
Maciek, no. On też w komediach grał.
No.
No. Ale Maciek ma ile? Prawie 40.
Jakie prawie 40?
No ile on ma?
No tak, pewnie jakoś tak.
Tak.
On jest po 40 już.
Coś ty, przez 40 jest. Co ty gadasz za głupoty?
Co, pieniądze to nie wszystko, a bez pieniędzy to chuj, tak? <laughs> Komedia z nim była.
Nie, to z Konradem była.
To z Konradem, no.
A i z Konradem była, ale poczekaj, co było?
No.
King Size?
Sas, sas, ale się grzeje telefon.
I Seksmisja była.
O!
O.
Seksmisja to akurat on grał.
No.
Akurat. To ty nie...
Siemanko, tu spotkaliśmy mistrza.
No.
O.
No wiesz co, no dobrze jest trochę tam uczy.
No. Ej.
Nie widać.
To Jacek, jak z tym wojskiem?
Z wojskiem.
No.
Z wojskiem jest, ej, ej.
Ja nie że ja się źle czuję.
Powiem ci jedno.
Co?
Tylko się boję, o tam pierdolną padaczkę.
Ej,
To mówię, coś takiego. To ja idę.
w 86 roku, nie?
No.
Ej, była, ej, najpierw była zima stulecia w 78, nie?
Poczekaj.
A później,
No, co tam Jacek z tym wojskiem było?
ej, 78 rok, nie? Była zima stulecia, ej, ale w 86, ej, kiedy, ej, ja szłem do wojska, to była druga zima, ej, ej, pod względem, ej, ej, śnieżyc, ej, i mrozu, ej, i temperatury.
No mów.
To było w 86 roku.
O.
Nie, to nie było 86, bo ja tu 86 tutaj przyjechałem do Nidzicy.
No i co?
To był 70 któryś.
78 to był, to, ej, ale w 86 to była też, ej, druga pod względem, ej, ej, tak.
Tak. Zima? Nie pamiętam.
No. I
Zima stulecia, nie?
to była w 78 roku, ale druga była w 86 roku. Ej, i powiem ci no. Ja poszedłem do wojska, ej, w 86 roku.
O.
No to jak ja tutaj zjechałem.
Ej, i, ej, i, ej, i, ej. Dostałem bilet do Szczecina, do jednostki, ej, ej, Jaruzelskiego.
O.
Tak.
To byłeś generał Stopka. <laughs> Nie?
Ej, ja byłem wtedy szeregowym, a nie kurwa.
A, szeregowy. Od razu generałem może byłeś.
O, tu, ej, ej, wszyscy się pytają, dlaczego Jacek Tam masz. Ej, ej, nie.
Pagony ci odpadły.
Po tym się generał poznaje.
A, no to mówiłem generał Stopka.
I powiem ci jedno.
No.
Ej, co było, co było, ale powiem, ej, w 86 roku, ej, poznałem taką Szwedkę, nie, Szwedkę.
O.
Tak. Ej, ej, i ej, ona się zabujała we mnie, a ja w niej, ej.
O kurwa, co to było?
Oj nie, ona mówi, ej, mówi, Jacek, chodź, wyjedziemy do Szwecji, ej, i tam. A ja byłem głupi, ej, że ej, a w Szwecji, ej, ona tak miała stała. Ej, tak, ty miała kasę.
Byś był generałem w Szwecji. A tak widzisz, tu jesteś szeregowy. <laughs> Nie, Jacuś.
Ale powiem ci jedno, ej, że, ej, tam, ej, ej, ale co, ej, Robert, to ja ci powiem.
No. No. Co?
Ej, co ona mnie nauczyła, ej, na temat seksu, ej, tak, ej, tego nie znam, ej, ej, przez w nocy, przez 6 godzin, ej, ej, chyba żeśmy odwalili gdzieś 7 albo 8 numerów, ej, ej, ona powiedziała, ej, Jacek, ty się nadajesz do tych spraw, ej, chodź ze mną, ej, a ja mówię, ej, a wtedy się bałem, bo mówię, ej, to był lata komuny, rozumiesz?
O.
Ej, 86 rok.
No widzisz.
A ja powiedziałem, ej, ej, do tej pory mam jej nazwisko, gdzie mieszka.
No co, nie możesz jechać?
Ej, ja mogę jechać, ale chodzi o to, że ej, jak ciągle jesteś najebany, to ej, to ja mogę przejść się 100 metrów. A nie, będzie, ej, no.
To niech ona przyjedzie po ciebie.
Ej, a nie, chodzi o to, ej, ej, ja też, ej, ej, myślę o tym, że ej, dla mnie ej, szacunek, ej, ja muszę dbać o swoją opinię.
I o formę. Nie? <laughs>
Ej, teraz mi moja siostra, ej, która jest z Belgii, powiedziała, Jacek, przestań tylko chlać i ja cię zapraszam do ciebie. Ej, daję ci samochód, ale mówię, ej, ale pogroma samochód, ej, to chyba chcesz, żebym szybciej się zabił.
No, widzisz.
Ty myśl o tej Szwecji, ty. Tam może byś furorę zrobił. <laughs> Co?
Ej, powiem ci jedno, ej.
No.
Szwecja, ej, pod jednym względem, ej, jest przejebana. Przejebana.
Czemu?
Bo tam, ej, tam jak, ej, czy on, czy ja, czy ty, to możesz tylko wziąć połówkę wódki, ej,
A, dlatego.
A później drugą połówkę to już ci, ej, ten, który ci sprzedaje, już telefonuje, że ty wziąłeś drugą połówkę. Ej, ej, i zaraz na drugi dzień będzie opieka, ej, jak u nas, opieka. Ej, i już jesteś jako, ej, podejrzany o picie za dużo wódki.
No. No widzisz. To byś nie pił pewnie.
Ej, ale co z tego, jak ja lubię to, rozumiesz? Ej, u nas jest, ej, ze Szwecją, ej, co?
To w Polsce lepiej, nie? W Polsce lepiej.
Oczywiście.
Do sklepu wchodzisz, skrzynę. A tam tylko pół litra i co?
Ej, a później już masz napisane, że tak.
Alkoholik. A w Polsce to jest degustator.
Albo smakosz.
No, albo smakosz.
Ej, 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 dobra, ej, daj, pa.
Zaraz dam papierosa.
Kurwa.
Jego mać.
Ale bo się.
Co?
Nie, słuchaj, Robert, my to sobie tak dzisiaj poszliśmy, sobie tak na spokojnie, sobie poszliśmy na miasto, pod Biedronkę i myśmy sobie dwie amarynki machnęli.
No. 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 Nie, dwie, później trzecią, jak żeśmy szli tutaj, to była trzecia.
Dwie. No to była trzecia, no. Co tam? Każdy jest trzeźwy i...
No, to także widzisz, Jacuś.
Ej, zobacz.
Co?
Ja za godzinę idę do... Ej, ej, to jest Lux Bajera.
No, Jacuś. My coś może wyrwiesz, nie?
To gdzie te twoje laski?
Ej.
No.
A Zuśki nie widziałeś? Zuśki nie widziałeś?
No.
Tam siedzi.
Z górnikiem?
Ta. Piwo siorbali.
Kurwa, gdzie jest ta laska? Ja, ale dzisiaj zrobię, ej, jak go zobaczę, to, ej, to od razu będzie. Ojej.
Oho.
Czekajcie, nie, bo...
No bo w twoich butach chodzi, ja widziałem.
Pani Brunetko, dzień dobry, pani jest piękna, pani ma piękne włosy. I to piękne. Dlatego ja tylko brunetki, kurwa. Jak mi...
I małolatki. Co mają 19 lat.
Tak, albo 22 czy 3. A dzisiaj mam mecz, kurwa, ej, jest pojedynek, ej, gigantów, ej, czyli Hiszpania, Francja, o, jedzie, ej, na obiad, o. Weź się, kurwa, schudnij, bo, ej, te 120 czy 103.
Jacek, ile chcesz? 20? To daj ci. Bierz.
Nie, a ja dziękuję.
Ewę spotkałem, mówię, gdzie jesteś?
Ej,
A mówi, nagrywa.
ej, ale u mnie jestem, no, ej, zobacz, ej, jestem, ej.
Jak? Powiedz mi, Robert, powiedz, jak kurwa wytrzymuję z nimi? <laughs> Ja bym z nimi 5 minut nie wytrzymał. Ja bym ich napierdalał non stop.
Nie. Ja coś takie opowieści, skrypty, że człowiek.
Ty, a nie słuchaj tego, co ja mówię.
O, siemano.
Siema.
Tu spotkałem kumpla też. No i wyglądało też w takim dziwnym miejscu, tak samo jak ja.
No. No nie w takim, no. Trochę gorzej. Nie, no teraz śpię trochę na magazynowej jeszcze, wiesz. Tam u Tomka.
Ale w chacie, nie?
Wiesz gdzie.
A, tego z oknem, tak?
No. No ale i na koczowisku tam śpię, na Pustostanach, no. No bo nie mam gdzie, no. Nie mam stacji, nie mam nic.
Tak.
Stację straciłem miesiąc temu i co?
No a u tego gościa tam co tam wyszło?
Gdzie u gościa?
No co robiłeś gdzieś tam, na Suwalski czy gdzieś?
Ale to ja pojechałem na detoks, wiesz. I byłem, ale no półtora miesiąca wytrzymałem i miesiąc już walę.
A tu byłeś? No mówię, że jedziesz, no.
Dzień w dzień.
Ciężka sprawa, nie?
No i teraz ciężko z tego wyjść.
No ja wiem.
Nie sprawa, wezwanie na komendę.
A co znowu tam się urodziło?
No sprawy z Magdą.
O Jezu.
No. Złapałem za główkę, wiesz. Niepotrzebnie. I teraz będę miał problemy, no. Zobacz, jak ja schudłem.
No ja właśnie widziałem.
No. Wieku, ja jestem cień człowieka. Ledwo chodzę.
Się widziałem wtedy.
No.
Się nic nie je, tylko się pije.
No, a wiem, co to jest.
Albo się zje raz dziennie i to wszystko, no.
<laughs>
Mam problemy, duchu, mam. To bardzo duże.
No, to wtedy mówisz, że już, to wtedy mówisz, że już tak bardzo dobrze wszystko było.
Zobacz, jak ja wyglądam. Było, a się skończyło.
No.
Wiesz, że to jest chwila, moment. Pyk. I spadasz tam.
No to ja wiem o tym.
No.
To niedobrze, że tak idzie.
No.
No to tam za granicę chyba jeździłeś, nie?
Co?
Za granicę chyba jeździłeś.
Jeździłem?
No.
Nie, za granicą nie byłem teraz. Ale chciałem jechać.
I co?
Policja.
Weź wyłącz, daj.
Wyłącz, wyłącz.
Wyłącz. No, była wizytacja.
Karol.
No.
Ale pojechali.
Ale jakiego chuja przyjechali?
No wiesz, zobacz, no jak przyjechali.
Zobaczyli, że się nie pije i pojechali.
No, że się nie pije.
No, ale okej, siedzimy.
Tak. Oj, kurde.
Wiesz, do krozu.
Wiesz, co bym chciał w duchu zrobić?
No nie wiem.
Umrzeć.
O.
Nie chyba jeszcze.
Umrzeć bym chciał.
Ja się nie chcę czas.
Ci mówię szczerze.
Nie gadaj taki głupot.
Ci mówię szczerze. Mam dość tego życia. Takiego.
Aj, a.
Takiego życia.
No to Karol, to też...
Tylko jak tu się ogarnąć i
To z powrotem na ten... Na odtrucie walne Węgorzewa.
chyba pojadę, no, z powrotem i...
No.
Tylko wiesz, muszę czekać teraz czwartego mam wezwanie na komendę, wiesz.
Ej,
Muszę, wiesz, i złożyć tam, nie wiem co, no.
Wyjaśnienia, no.
I chyba pojadę.
Jedź, dzieciaku, bo tu...
Ale to nie, ja nie pojadę tylko na odtrucie.
Zaraz możesz
jeszcze całą terapię.
I od razu Giżycko.
do Giżycka, no 3 miesiące chyba, nie?
Do Giżycko od razu, no, no.
Na całą terapię jest.
No, na całą terapię pojadę.
No to pewnie, że tak.
Bo umrę, umrę. Do Grasza też miałem dzisiaj iść i nie poszłem.
No.
A jego spalili.
Co ty gadasz?
No.
Jak go spalili.
No spalili. No mieli wystawić dzisiaj w kostnicy i spalić od razu, nie?
Urnę zrobili.
Tylko wystawić i spalić.
Kogo? Tego Gierasza? Ty...
No Ryśka, no.
Co ty gadasz?
No wystawić i spalić od razu, no.
Wszyscy słyszę.
No a kto go pochowa?
Ja pierwszy słyszę, że Gierasz nie żyje.
No nie żyje już. Półtora tygodnia go trzymali.
Pierw ten umarł, jak on.
No ale... Gierasza to nie słyszałem.
Cygan umarł, co
No ale nie żyje, no półtora tygodnia już jak zmarł.
rozmawialiśmy.
Ale dopiero dzisiaj go chowali.
No bo...
No.
To Gieres, czekaj, ten...
Patrzę, ty się ogarnąłeś duchu trochę.
No jak? To ten Gieres, co... On tak dziwnie chodzi, tak?
No Rysiek. No tak ledwo na nogach, no.
Chudy, to ja wiem, który.
No, jak on już wstawać nie dawał rady.
No.
Nie.
No co, od chlania zmarł?
Co?
Od chlania zmarł?
Z koczowiska, wiesz,
Miał koszulki metrów.
pogoniliśmy i poszedł i za 2 dni zmarł. W piwnicy gdzieś. Nie wiem gdzie.
Ja nawet nie wiem, gdzie on mieszkał. No tak.
Wiem, który ja wiem.
No a teraz to znam, wiem.
Chłopaka łapie.
Trudno, no.
No.
No tak, ten Rysiek też nie wiedziałem.
Co?
Dla mnie ten powiedział.
Ten Rysiek. Ten cygan. No, cygan.
No. No ten powiedział.
Padają, kurde.
Ile to można pić? No.
No, to fakt.
No.
Ty,
Sam to przeżyłeś.
No ja wiem.
słyszałeś,
Co?
że ten umarł? No kto umarł? Rysiek się coś
No to się gadali, że on nie pije.
Jak on nie pije?
on bił.
Pił.
No.
On leżał. Na koczowisku leżał, to leżał 4 dni i nie wstawał w ogóle o własnych siłach.
Ten to już
Tylko jemu wody przynieść, tylko to przynieść, tylko to przynieść, wiesz. Nie dawał już rady wstać.
No ale ten to się no chlał czas, jak ja pamiętam, kiedyś walił.
No ja wiem.
Rysiek, no.
Ale nie Rysiek, no Rysiek chodzi.
A gdzieś
No.
No.
Gieros tu 4 lat parzył.
Ło. On pił to z 15 lat.
Ja go znam, o Boże, oj. No.
Dzień w dzień.
słyszysz?
No.
Za mało lata.
A od czego tu te nogi mu odebrało?
No od chlania, od czego?
Od chlania.
Od Royalu.
No.
No.
Ja mówię, weź muszę ogarnąć. Mówię, to weź ogarnij.
Rysiek to wiadomo było, że tak skończy.
Ja
Ja też tak skończę.
No ale też raz się pytam, ile on nie pije, Rysiek w domu siedzi. A on walił.
No walił.
ogarnij, no co?
On tam jeszcze problemy chyba z tym sercem miał, coś tam było.
No. No.
No, ja słyszałem.
No.
Nie wiem na co zaszedł, ale półtora tygodnia go trzymali.
To ty mi mówiłeś, tam ktoś mi mówił.
To robili chyba sekcję zwłok, wiesz, może coś takie, no, przyczyna, no.
No, przyczyna.
Ja mi się powiedział, to w szoku mają.
No co zrobić?
Tragedia. Tragedia.
A tam u ciebie, Karol, poprawa będzie chyba, nie?
No musi być, no. Muszę się ogarnąć, bo sam chcę już. Nie?
To już nie chlałeś, kurde, wszystko było dobrze.
Wiesz, duchu znasz mnie, kurde, no kurde, no ile to ja...
No to wiem, no.
Ja sam piję miesiąc i przestaję sam od siebie, nie?
Policja, włącznik na dole, na dole.
Pedofilów, kurwa, nie łapią, tylko tutaj patrzą.
No i druga interwencja była.
No bo tak patrzą, tylko pedofilów, kurwa.
Łapią.
Oglądają.
No.
Oni łapią nic, co trzeba.
No.
Fundację łapią, ECPU Polska. A oni co?
Tak.
No to tam.
Pedofilów, gwałcicieli? Tam nie pójdą, bo się boją.
Nie no. On tylko sprawdza.
No. Może dużo osób tam jest.
On tylko sprawdza. Czy piją, czy nie piją.
Tak.
No.
<laughs>
No tak, taka prawda.
No bo usiedli we czterech, wiesz, i to normalne, no.
A, no.
No, a masz jak w parku było, to sam po tyle razy.
No.
A jak?
Trzech, czterech się siedzi, już Bóg podchodzą.
Tak.
Ja kiedyś zerówkę miałem, tak za ławką, nie? Tu już wyciąga, będzie pisał mandat. Ja mówię, zaraz, ale za co ten mandat?
No właśnie.
Spożywanie alkoholu. Ja mówię, no, ja mówię, jak to jest alkohol, to ja niedługo nie będę mógł wody się napić w parku. Ten popatrzył, a ten mówi, weź to schodzę, ty robisz, nie?
No, tak. Nie będzie mógł oddychać.
Ja mówię, no tak, mówię, chłopie, to jest 0,0.
No.
No.
Mówię, to jest jako orężada gazowana.
No tak.
Pisze.
No 0-0 nie mogę.
Mówię, to co już, no.
No. <laughs>
O, a to, wiesz co powiedział? To za zaśmiecanie, mówi stówę. Jakie mówi zaśmiecanie?
No.
Nigdy nie wlewaj do wody.
Myślałem, że zaraz zapety nam pierdolą mandat.
No ale nie, nie było nic.
No.
Ale chodził, patrzył. To nawet gdyby wziął, postawił gdzieś tam dalej, żeby tak pił, nie?
No.
Lechaj.